Coraz bliżej przerwa wakacyjna, więc człowiek od razu szczęśliwszy na streamach, wypoczęty, już czuję tą regenerację. Czuć regenerację w powietrzu. O, nowe Isamu. No i to mi się podoba, że wchodzę na kanał Just Chatting i kurwa takie bomby mnie czekają. Oświadczenie Elany na temat Denisa. Dziki Sharks Hooligan to wyrzucił. Oficjalne oświadczenie młodej Elany. Informujemy jasno i bez żadnych niedomówień. Denis Załęcki został pogoniony z Torunia za wszystkie swoje krzywe i frajerskie akcje. Nie ma już miejsca ani w naszym mieście, ani w naszym środowisku. Toruń to nasz teren, nasza duma i nasze zasady. Tu nie ma wjazdu dla ludzi, którzy działają wbrew honorowi i lojalności. Raz złamiesz zasady, wypadasz na zawsze. Załęcki przekroczył granicę, od dziś w Toruniu nie ma dla niego miejsca. Podkreślamy, w naszym mieście nie ma i nigdy nie będzie tolerancji dla frajerki. To my ustalamy reguły, a każdy, kto próbuje podważyć, kończy poza grą. Słuchajcie, mi ki- tematy y, kibicowskie są dalekie, ponieważ y, raz, ja nie jestem z Polski, dwa, nie znam się na piłce nożnej. Natomiast zaskakująco dobrze sformułowane y, oświadczenie. Jednak stereotypy o tym, że Kibi, kibice, tacy co się interesują, wiecie. Gdzieś jest taki stereotyp, że nie potrafią się wysławiać chociażby, tak? Że mówią niepoprawną polszczyzną. Super składnia zdania, fajnie to jest napisane, ale nie wiem, o co chodzi. To tak samo jak Włodar zakazał ci wjazdu do W W A, no tak, tylko że Włodar nic nie znaczy w Warszawie. I normalnie wjeżdżam jak do siebie tam. Gdzie na wakacje się wybierasz? Do tego. Na chwilę do Nowego Jorku i na chwilę do Miami, no i wracam, tak na dziesięć, na dziesięć dni. No i wracam, bo mój przyjaciel Dawid Rzeźnik organizuje Grand Prix, więc po prostu muszę wrócić. Ty nie byłeś fanem Arki czasem? Nie znam się na piłce nożnej. W piątek trzeba będzie zrobić k***a, ten survival pierdolony w końcu, bo się ludzie na, et, na, et, na ety się dogadają, do, domagają się survivalu. Kiedy nuta wychodzi? Fikumiku wychodzi jutro o godzinie piętnastej. Także to jest pierwsza komunikacja o tej nucie, kiedy wychodzi w sumie. Mógłbyś mi przywieźć magnes z Miami na lodówkę? Nie, ponieważ ja bym odmówił nawet własnej matce, jeżeli poprosiła mnie o magnes, bo wyznaję taką zasadę, że na chuj komuś magnes, jak tam nie był. Człowieku, po coś ten magnes wtedy? Chyba że to jest tak, że to z Morkiem się kiedyś kłóciłem o to, że to jest taka, wiesz, żeby, że jednak coś ci przywieźć, ale to jest takie tanie. Jak cię energia, dobrze. Co z Kalesonem? No nadal nie żyje niestety. Nic się nie zmieniło. Może ktoś to szytować na TikTok. Nadal jest jak jest. Także sad reaction, rest in peace, kurwa. Świeczki. Kiedy Samir coś kombinuje? Oj, Samir to tam kurwa kombinerka mocna leci. Ale spokojnie, spokojnie, wszystko w swoim czasie. Plan wydawniczy to trzeba przygotować, promocyjny. Kiedy odbierasz Urusa? Ja nie odbieram Urusa. Urus został przepisany. Nie jestem w stanie pociągnąć tego finansowo. Zapłaciłem za niego i powiedziałem, nie, no to jest przesada. I powiedziałem, na szczęście przyjechał Samir i go kupił ode mnie. Także bardziej się opłacało, żeby Samir był kolejnym laperem w Polsce z Lamborghini niż ja. Natomiast yy, kurwa, no kiedy? Co to jest? dwudziesty czwarty. On to z tydzień już w Polsce jest. <clears throat> Tylko jeszcze, co? Już pewnie, no już okleić go. On tak wrócę pewnie. Wrócę dziesiątego ląduję, jedenastego jadę już po od razu, kurwa, <laughs> jestem pod siedzibą Next One i mówię kluczyki i co? Jak znowu na urlop? Kiedy ja, Wojtan, ostatnio byłem na urlopie? Jak ja nie byłem na urlopie, człowieku, na ostatni urlop to ja byłem na Sylwestra. Czy to jest Polift? Nie wiem, co, nie wiem, co to jest. Stary, kto by się zastanawiał, co to jest przy takim wydatku, tak?
Nie no, to za, zasada została zachowana, tak, to nie jest tak. Ja widziałem, jak rolka poleciała z tym A M G G T, gdzie ja tam mówię, że nie wiem, co to ma za silnik i tak dalej. I ludzie na Facebooku pisali, że ja tego nie kupiłem, no bo jak to jest, że ja nie wiem, co to za silnik i że kto w to wierzy. No to przy tym Urusie zasada była taka sama, tak. Po prostu miał być z dwa tysiące dwudziestego piątego rocznika, z pakietem serwisowym, bo klocki to pewnie ze sto tysięcy, no i tyle. I bez przebiegu, nic więcej mnie nie interesowało. No i czarny kolor, żeby można było go oklejać bez wnęk. Czy to jest Performante? Nie. Miał być Performante, ale się okazało, że Performante jest w kur... twardy. Znaczy jest twardszy niż S K, ja jeździłem zawsze S-ką, jak gdzieś byłem na wakacjach, e, więc jest wizualnym Performante. Akurat tam się cena nie zmienia, tylko po prostu, no jak już, ja już się namęczyłem A M G G T i pierdolę te kurwa, jak ma, jak ma, ma być wygodnie, o, bo to ma być kurwa daily car. Jak tam przejazd na koszu od łysego, no nic się nie zmieniło, ale powiedziałem mu tak, ci puść, kiedyś nadejdzie taki dzień, że ci ciężko rozpierdolę, czekaj za tym, czekaj, czas tyka, Areczku. Ale on powiedział oczywiście na to, że tego mi życzy, czeka na ten dzień. Jako Menago Samira może dałbyś snippet zbliżającego się bangera, my, twoi fani, wierni widzowie, bylibyśmy wdzięczni. Wierni widzowie mają wyjebane w Samira, jeżeli ktoś nie ma, to nie jest wiernym widzem. To po pierwsze, to by główną muzyczkę. Po drugie, Samir nie ma żadnych piosenek. Samir musi usiąść i zrobić, ale zagonię go. Czy jest Mansory? Nie, ale może będzie dołożone. Spokojnie, z, z, z takimi modyfik- modyfikacjami nadrabia za mnie Patryk B, tym brabuskiem i tak dalej. <laughs> Bandura już, Bandura już dołożył. Nie lepiej bitego z U S A kupić, bo i tak będzie rozjebany za rok. Co znaczy rozjebane? Ja się kminiłem w ogóle, ja kminiłem w ogóle, czy nie wziąć ze Stanów, bo jak ja pisałem takie przebiegi na tych autach, to potem bym go kurwa dał do ziomka do wypożyczalni i nawet mi nie było szkoda. Albo bym go po prostu zostawił w rowie gdzieś i powiedział, chuj, wystarczy, pojeździłem rok, zmiana. Yy, natomiast yy, kurwa, w Stanach niby wychodziło fajnie, bo tam wychodziło takie dobre sztuki dziewięćset tysięcy, no ale kurwa, tak naprawdę co? Za wiadomo, że musisz zapłacić akcyzę, V A T i tak dalej, bo ten jest rejestrowany w Polsce, bo jestem patriotą, więc y, musiałem to wszystko zapłacić. To no nie wychodzą wcale tak kurwa turbo tanie, bo w Niemczech Urus kosztuje banie trzysta, banie czterysta może. Netto, no to jeszcze dochodzi tam różne koszta. Ile przebiegu ma ten Merol? O kurwa, nie wiem. Jak go odbierałem, to miał zero, znaczy zero, no tam z cztery, sześć, tam czternaście, chuj ile, no ale powiedzmy bliski, że bonówka. Teraz nie wiem, nie ma aplikacji, wiecie co, nie zdążyłem zainstalować aplikacji. Zawsze jak wychodzę z auta, mówię, o aplikację zainstaluję, bo czasami jak te nowe Mercedesy mają takie coś, znaczy nowe, no wszystkie te Mercedesy chyba nowsze mają, że jak ci ktoś w auto, to masz powiadomienie od razu, że doszło do kolizji, a jeszcze niektóre mają zdjęcia, że normalnie jak ktoś ci wykupi na parkingu, nie wiem, gniotkę, to masz kurwa człowieku nie dość, że mm, powiadomienie, to jeszcze zdjęcie. A, ale co? Ale no jak widać nie zdążyłem zainstalować aplikacji, już nie zdążę. No ile może mieć? czterdzieści? Ile ja go mam w ogóle, kurwa? Muszę zobaczyć, kiedy ja to odbierałem. trzydzieści? Ja nim aż tak nie jeździłem, bo to kurwa niewygoda była. trzydzieści pięć tygodni temu on był odebrany? To ile to jest? dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. A to rok mam. No to kurwa, to już czas na zmianę, ty. To idealnie rok. No nie, tam to, to aż tak nie napisałem nim.
Bo on nie jest taki, kurwa, wiecie, to nie jest, to nie było zbyt wygodne. G L jeszcze jest w produkcji, ale na październik ma być, ale wiadomo, jak to jest, kurwa, z nimi. Ma być, ma być i, i się czeka, ale może akurat zrobią terminowo. Nie myślałeś nad Astonem D B X? Człowieku, ja, tak jak mówię, ja mam, ja już muszę wygooglować, co to jest. Ty, fajne to. Kurwa, teraz mówisz? Nie no, tak szczerze to ja nie mam jakiejś takiej zajawy na motoryzację. Mi się czekał, jak czekałeś prawie rok na M sto czterdzieści, no to było popierdolone, że była pandemia i nagle oni, miałem mieć odbiór w lutym, nie wiem którego roku, ale był odbiór w marcu, ale kurwa rok później, gdzie i tak jeszcze przed tym odbiorem produkcja trwała z pół roku, kurwa, czy tam nie wiem, pięć miesięcy, cztery. No a Rejkę robię chyba P jeden R D A S. Taką kartę trafił i samu i mega mi się podoba to. Czy dobrze mi się jeździło M trzysta czterdzieści i? No super. Stary mi się jeździło dobrze starszym Sandero. Po prostu samo posiadanie auta to jest kurwa węgier, że możesz sobie kurwa wsiąść i jechać. Chociaż teraz to mi tak odjebało, że zawsze mnie woził Maciek ostatnimi czasy, chyba tak kurwa, nie wiem, z cztery miesiące nie prowadziłem auta. Zawsze miałem kierowcę. No i ostatnio jechałem do, do dziadków swoich i tak jadę, ja miałem ile kurwa, nie wiem, godzinę czterdzieści jadę i tak mnie już kolano bolało po pół godzinie, mówię, ja pierdolę, ty, co to jest w ogóle? Także ja chyba wolę być passenger princess i mieć szofera. To, to, już, le, to już leciutko mi ten, ale też kurwa, widzowie, ja się zbliżam do trzydziestki, dwadzieścia sześć lat, e, zaraz praktycznie dwadzieścia siedem, także no tutaj powoli myślę, że tak, roku rusem zaraz jakaś S K i, i kierowca, albo B M K siódemka z tym telewizorem, jakbym kurwa, nie, bo to drogie podróże by były, to bym kurwa co podróż z tyłu siadał, telewizor by zjeżdżał w dół, odpalałaby się tylko pewna strona na S, albo zależy jakby nie było kurwa nominału y, cyfrowego na T i chuj. Najdroższe, sp- no naj, najwięcej by palił ten, najdroższe spalanie, nie? dziesięć tysięcy złotych na kilometr idzie. Nie, z tysiąc złotych, nie, tak realnie z tysiąc złotych na kilometr by mogło iść, kurwa. Pierdolę to, nie, to już wolę prowadzić ja, to wtedy nie, nie kusi. Idź już spać, zmęczone oczy masz, nie wkurwaj mnie, bo dzisiaj jestem akurat w dobrym, dobrym, dobrze się czuję, na siłach, pomimo tej, tej ciężkiej roboty, jaka mnie otacza, tak? Popek grozi Sucharowi, <laughs> poczekaj, to nie widziałem tego shota, ale wiem, że, se, że są nowi streamerzy, że Popek Monster jest teraz streamerem, chyba Kenke też będzie streamował. <laughs> Streamer Mokry Suchar, który nazywa się Dominik Stokowski, mówi, że ci napier...
Kurwa.
jak się spotka, co o tym sądzisz?
Zapraszam.
Zobacz, jak ten pet wygląda i masz pewność, coś o tobie myśli.
Portka, zapraszam do mojej kancelarii prawniczej do siedemnastej.
No i nieźle się wpierdolił Mokry Suchar w bifik. Jak zapodasz win tego foty, ci mogę wysłać, jak będzie na miejscu. A ty biały na produkcji robisz? W Mercedesie to weź tam go kurwa, wkręcajcie go piersi. Weź go tam, na, tam przepnij go na początek taśmy. Gdzie ty jesteś, ty? Smyku.
Wiesz, ruchy, ruchy, rucheczki, ha, ha, ha.
Pokazuję, zobaczcie, tutaj ruchy są. O kurwa, poczekaj, bo to powiadomienia jak wyskoczą, to będzie kurwa.
Nie, ja właśnie podjeżdżam, podjeżdżam pod klatkę, już szybko biegnę do komputera, odpalam Steamka już non stop, no.
Czyli ruchy były robione na mieście, tak?
O, człowiek, kurwa, wiesz co chodzi, szykuj się, kurwa, Prime M M A, jedziemy z tym.
Maciej, ty powinieneś tą galę, stary, komentować. <laughs> Dobra, dawaj na chatę, bo się zaraz zaczyna. Elo.
Trzy minuty jest.
Gość w słuchaweczkach cierpi, kurwa, nie no, ta Warszawa to jest widzowie niesamowita, nie? Także możemy jeszcze coś na szybko tu zerknąć, ewentualnie poodpowiadać na jakieś nurtujące was pytania, tak? Możecie pytać, co chcecie, jestem podpięty pod wariograf. Czekajcie, tylko synchronizuję wtyczkę. Wariograf. Śmiało, wtyczka jest synchronizowana. Ile masz na koncie? pięćset złotych.
Działa zajebiście. Coś jeszcze jakieś pytanko? Czy odpalasz się za karę? Nie, odpalam się, bo kocham to robić. Super, fajnie to działa. Jakieś pytanka? Ile na wallecie? Nie mam żadnego walleta. Świetnie to chodzi. Czy Włodar zarabia plus dwieście tysięcy miesięcznie? Nie. Działa, tak jak powinno. Czy dochód za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok przekroczył pięćdziesiąt baniek na picie? Nie, to na dniu nocowy, kurwa. Czy pięćdziesiąt baniek to ciężko zarobić. A ja nie jestem głodny. No nie wiem właśnie. Mówię, że na później, jak ja będę miał streama. No ale to ja dopiero się rozgrzewam, kurwa, to nie, słuchaj, ja ci powiem, że nie tak, jak kochasz to, co robisz, to nie przepracujesz ani jednego dnia. To ja nawet nie czuję, że minął pół godziny streama. Czy jak gasisz streama, to czujesz się wolny? Nie, ale w poniedziałek i wtorek się czuję wolny, tak jak nie mam streama. Prawda. cztery tysiące siedemdziesiąt sześć to jest miesięczna najniższa krajowa? Serio? Kurwa, to myślałem, że dobrze z tą piątką. Jaki jest największy winek na Craziaku? Można sobie sprawdzić, jak się zeskroluje na tej pewnej różowej stronie, co ma pięćset w nazwie. Tam w top wygranych, w top dwa jestem It's not M R G H i to jest największy. sto sześćdziesiąt K U S D T. Prawda. <laughs> Dobra, nie mogę czytać waszych pytań. Czy to prawda, że to, co wszystko teraz powiedziałeś, to kłamstwo? Nieprawda. Zajebałem się z odpowiedzią. Czy zarabiasz więcej niż czterdzieści tysięcy na miesiąc? Pomidor. <laughs> Zarabiam piątkę miesięcznie. Prawda. Ile masz auta? Co to k***a jest za pytanie, człowieku? To jest, o, Elana Toruń ma zajebistą składnię w porównaniu do ciebie. Weź poczytaj trochę oświadczeń i, i k***a, dopiero coś pisz. Tęsknisz za N G z R P? <laughs> Dobra, niech się ten Prime odpala, bo wy jesteście kurwa upośledzeni, nie? Czy to prawda, że jesteś imigrantem, przypłynąłeś na łódce? Prawda. O, Mork może, może zadać jakieś pytanie, bo widziałem, że się coś przewinął. No ładnie. A. Czy tęsknisz za Barbie z burdelu? <laughs> Pomidor. Czy w sprawach Panji i innych pisać trzeba do bandury? Tak. Wyłącz tego streama, bo jestem pod wariografem. Dobra, koniec zabawy, bo ta przyszła i odpaliła streama na telefonie. Suwam wariograf ze sceny. Czy wziąłbyś walkę za sto tysięcy złotych? Tak, za sto tysięcy bym wziął wtedy. Bez zastanowienia. Tylko głupi by nie wziął. Ale za dwa i pół miliona już pewnie nie wziąłbym. Ale za sto tysięcy tak. Dobra, nie, już nie mogę odpowiadać, bo wy wszystkie pytania sprowadzacie do kwestii finansowych. Czy przez to, że zarabiam mniej niż pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie, nie chcesz ze mną gadać? Nie, nie przez to, Mork. Po prostu jesteś w kurwa dziwakiem pierdolonym. <laughs> I nie jesteś prawdziwy czarwa get up. Kiedyś byłeś get up. Jak mieszkałeś w Anglii, byłeś get up, a teraz jesteś taki przesiągnięty poznaniem. Mi nie siedzi twój vibe, także sad. O, Wronek, witam! To chwilę mi wyskakuje Wronek, na TikToku mi wyskakujesz. Na tym, na... Czy masz bony od Ditki, co dostałeś na urodzinowy? Wszystkie wykorzystałem już. Nie pamiętam, co tam było, ale już wszystko poszło. Czy masz więcej kasy, kasy niż ja, trzynaście i pół miliona? Nie wiem, Baksik, jak, jak masz trzynaście i pół miliona, to zapierdol teraz tysiąc gift subów, to ci odpowiem prawdę na to pytanie. A myślisz, dlaczego rozmawiam o pieniądzach, jak zerujesz na biednych widzach? Włodar miał rację z co wchodzi w interesy. Jak ja na was nie żeruję. Ja bym wam powiedział, kto na was żeruje. O, za dwadzieścia sekund, no nic, no szkoda, już, nie po, już koniec Q and A. Włodar zaraz odpala strumyk, ja już wchodzę na Discord, za dwadzieścia sekund się zaczyna.
Witam się, masz mordziu.
Witam kota, kurwa, dawaj tego, kamerkę.
Daję kamerkę, a już to jest?
A jak?
Na Brudasa dzisiaj, no. Dzisiaj na Brudasa, nie umyłem się nawet.
Ej, ale bez takich, kurwa.
Ale to nie chodzi o ciebie, Kuba, nigdy bym już do ciebie tak nie powiedział. Chodzi o, chodzi po prostu o to, nigdy.
Nigdy, nigdy?
Szczuru za gotówę czy za leasing?
I to ja muszę też wkleić.
Pomidor.
Ej, włącz jeszcze det- detektor kłamstw na chwilę, bo chciałem ci zadać jedno pytanie.
A co to jest detektyw
Zastanów się, kurwa jebana, sześć razy jakie.
Dobra, no dobra, dobra, wysyłam na czat, tylko włącz y, detektor.
Jak na czat, kurwa? Najpierw na...
No wysyłam, wysyłam.
Nie, musi być wery... autoryzacja, na... najpierw na Messengerze.
<laughs> Dobra. Dobra.
A co to jest detektyw kłamstw?
No bo ja mam wariograf się na streamie ogarnąłem dla widzów i miałem Q and A i wyskakiwało, czy prawda, czy fałsz.
Co ty pierdolisz?
<laughs>
Dobra, takie to możesz pytać, kurwa. Myślałem, że ty wyjedziesz z jakąś kurwa, prywatą, człowieku.
Nie, no jak już przeczytałeś, to bez sensu.
<laughs> On tobie na Messengerze pisze tak, Wiktor Wronka w naszym Messengerze. Czy Rafonix ma więcej siana od ciebie?
Kurwa, poczekaj, bo...
Ma. Jak, jak... Ej, co tam się dzieje? Kurwa, Maciej, ale ty... Ja wiesz co ostatnio w ogóle sprawdzaliśmy? Maciej.
Tańczy teraz, halo.
No, czekaj, bo stówę dostałem od Bala. Dzięki, Balu, pozdro.
Wiesz co sprawdzaliśmy właśnie w kontekście tego, jak ty się tu poruszasz, chłopaku?
No.
Yy, podpinaliśmy twoje konto do StreamChartsa jako agencja i ci wyszło, stary, że masz siedemdziesiąt osiem procent damskiej widowni. No ale to nie dziwota, no, no na Kiku, ale to nie dziwota, jak ty tak się
Ale gdzie? Gdzie?
Albo gejów.
ruszasz.
Ale ja mam dużo dziewczyn, ja mam dużo dziewczyn na streamach.
No kurwa, dziwisz się? Ej, kurwa.
Tylko bardzo mnie seksualizują, seksualizują mnie bardzo, co mi się nie podoba.
Aha, przecież nie podoba ci się to. No to dziewczyny,
Możesz
Nie, nie podoba mi się to.
hamujcie się, hamujcie
się ubierać, kurwa, normalnie.
Seksualizacja.
się.
Ale serio tak wyszło?
No i Marian w kurwie siedział.
Ale nie, co ty pierdolisz, jak siedemdziesiąt procent, kurwa?
siedemdziesiąt osiem procent kobiet masz, no.
Co ty pierdolisz?
On to kurwa.
To jakieś transwestyci to są chyba.
Eee, czemu tak, kurwa?
Co e?
No bo się kurwa zmieniają, no i podszywają. Dobra, nieważne, kurwa, nie łap mnie za słowa tak.
Maciej, nie gadaj takich rzeczy, bo ty masz, kurwa, stary, w twoim roadmapie są parę ważnych współprac, kurwa, z ważnymi markami. <laughs> Żeby cię nie wyjechał z komentatorki, kurwa.
<laughs> W najbliższym czasie. <laughs>
Więc wiesz, kurwa, to trzeba...
Proszę państwa, co tutaj się dzisiaj wydarzy?
<laughs>